Piniu, przedstaw się swojej przyszłej żonie.
Jestem Roxy. Ja z Roxy.
Jest to cudowna chwila, cieszę się, że mogłem w tym uczestniczyć.
Zastanawiacie się pewnie, kim jest ta kobieta. Pozwólcie, że w tym odcinku wam to wytłumaczę, bo to, jak ona dostała się do wioski, myślę, że może was zaskoczyć. A rozpoczynało się to wszystko bardzo niewinnie, aż poznaliśmy mroczną prawdę. No i widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, Minecrafcik wjeżdża gościu, więc od razu zostaw łapę w górę i suba. Trzy koła łap, lecimy z kolejnym, bo widziałem, że polubiliście Minecrafta i jakbyś chciał wiedzieć, ten odcinek dzieje się w ramach czasowych przed trzecim odcinkiem na kanale Kalucz z Minecrafta, więc gościu, teraz zaczniemy lecieć. Odnotowuję się już tutaj in-game i idę z Dawidem, bo to jest członek naszej sekty, jak dobrze wiecie. No i ma mi coś do pokazania. Coś legendarnego. Ej, Dawid, Dawidzie.
Co tam, co tam, co tam?
Słuchaj, słyszałem, że masz mi coś do pokazania legendarnego też i masz jakby wiedzę.
Oj stary, ja mam, ja mam bardzo potężną wiedzę, tylko musimy się zebrać, słuchaj.
Mhm.
Musimy się zebrać i to w jednym ważnym, ukrytym, co najważniejsze miejscu.
Całą grupą. Dobrze, dobrze, dobrze.
Czy ktoś powiedział ukryte miejsce?
Tak jest.
<laughs> O, widzowie.
Mam coś dla was.
Co tam?
To nie ma pilota do Samsunga nowego.
Ja nie... Do Samsunga? Ja nie mam pilota.
Masz.
Co to? <gasps> O, widzowie, klucz do półświatka?
No chłopie.
Stary, to jest to powiązane z tym, co chciałeś mi pokazać?
Powiedzmy, w pewnej części na pewno.
Bo ten robi...
Witam ziuty, witam ziuty.
Yy... O. Elo.
Dzień dobry.
Witam, witam, cześć, cześć.
Maciek, ty masz pilota?
Słuchajcie, bo nie mamy, nie mamy dużo czasu.
Ale ty masz, człowieku, łańcuch, jaką ty masz kietę.
<laughs> Widzowie, zobaczcie to.
No dobra, ja się za, zaję <laughs> ochroną.
No, no, no.
Idziemy, <laughs> idziemy, chodźmy, chodźmy.
A gdzie wyjdziecie?
Do bazy naszej.
To, to nie, nie ma czasu wyjaśniać, zaraz, zaraz, zaraz wszystko wam wytłumaczymy z Krudem.
Widzowie, to podobno jakieś legendarne miejsce, które chłopaki budowali. Okej, widzowie, Krót zaprowadził nas z Maćkiem do bardzo tajemniczego pomieszczenia. Jo, stary, ej, mega mroczne pomieszczenie w ogóle.
Słuchaj, gdzie jest Dawid?
Chyba został na górze. Może kucnijmy.
Tu jest.
Yy, jestem.
No.
Jesteście gotowi?
Tak.
No, no, no.
Zapraszam.
Widzowie, po co on trzyma ten pilot? Co jest grane, stary? Nie gadaj.
Szybko, szybko, bo się zamknie zaraz.
Człowieku, człowieku.
Ja pierdzielę. Widzowie, widzicie to?
I to jest nasze miejsce, rozumiesz, chłopie?
To jest na...
Chłopczyku?
To jest... Ty widziałeś o tym, Maciek?
Ej, otwórzcie mi tutaj, halo.
Witam. Cicho bądź tam.
<laughs> Widzowie, dobra, otwieram, to się chyba tym robi.
Wow.
Otworzyłem mu, otworzyłem mu pilotem. <laughs>
Siemano, siemano. No.
To jest mocne, to jest mocne.
Zaraz, chwila, chwila, chłopaki.
No, no, no.
Dzik, dzik, Maciek, Kaciejos, musicie zakręcić globusem na przywitanie.
Co?
Da się.
Na fula.
O cholera, i wszyscy to samo osiągnięcie.
Ty jak się kręci, jak się kręci, pa jak się kręci.
Tu zaraz wystrzeli.
No wiem, bo mi się głowę kręci.
Dobra, ale... Cho...
Ej, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest?
Ej, ale chodźcie, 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 chodźcie. Słuchajcie, ja chciałbym przekazać coś naszej sekcie. Pierwsza rzecz jest taka, że mamy informację o legendarnym przedmiocie, który dzisiaj będę planował zdobyć i niech to będzie insygnia naszego kultu.
Mhm.
A druga sprawa to, Maciek, może ty powiedz, jaki masz plan dzisiaj?
Wysoka, Wysoka Izbo, słucham.
Jaka izbo? Przyjęć?
Podobno jest jakiś kapuś.
Okej.
Tak, jest, jest, jest.
Jest confident. Tylko nie taki pewny siebie jak po angielsku, tylko confident po polsku.
Ej. Okej.
Aha.
No i najprawdopodobniej trzeba mu ukrócić głowę.
Tak, i ogólnie tak, słuchajcie.
Dobra.
Jeszcze jest...
Najlepiej by było przesłuchać go, co wie i
Tak.
To może zajmijcie się tym wy, a my z Dawidem pójdziemy szukać legendarnego przedmiotu.
co wiecie. To ma jakieś te informacje.
Insygnii.
Tak, tak.
Jeszcze jedno, jedno wa- jedna ważna informacja. Yy, dowiedzieli się o naszej starej kryjówce.
O której?
No.
Tej w, w tym? W
Tam gdzie tory?
Tak, tak, tak. Tak, tam gdzie tory.
O cholera.
Dzisiaj widziałem, jak Ospanno z Kastonkiem wchodzili tam.
Szyb, szybkie ruchy. My z Dawidem bujamy się, wy bujacie się razem, robimy swoje misje. <laughs> Maciek aż wyszedł. <laughs> Dobra, dawajcie.
Nie, nie głównym, musimy wyjść awaryjnym.
Dobra, prowadź.
No, no, tak, awaryjnym, awaryjnym, chodźcie awaryjnym.
Tak, tak, tak.
Okej, widzowie, i takim właśnie oto magicznym cudem jesteśmy na chacie Drwala, żeby, <laughs> wiecie, nie ma tu nic powiązanego ze sobą. Przejście jest oczywiście ukryte, ale idziemy za Dawidem. Dawid, ja tylko sprawdzę jedną rzecz, okej? Muszę sprawdzić coś.
Dobra, dobra.
Okej, widzowie, dobra, chodźmy sprawdzić, czy są tutaj nasze skry- skrzynie poukrywane. Ja wiem, gdzie moje są. Tylko tu jest cholera mała. O, cholera, musimy go uniknąć. Okej, moja skrzynia jest, jedna. Pytanie, czy zawartość jest? Jest, widzowie, dobra, mamy tu poukrywane, biorę melony z niej. Czy jest tu coś więcej? Chyba nic. Dobra, zakopujemy ją. Okej, mam nadzieję, że nie widział.
Ty, chłopie, ściągnij to.
Hm?
Co ty masz na sobie?
O cholera.
<laughs> No, człowieku, nie graj z ogniem.
No nie, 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 trochę, trochę przesadziłem. Widzowie, wychodząc tymi tunelami założyłem też zbroję. Ale idziemy szukać legendarnego przedmiotu, bo podobno na tym sejwie istnieje legendarny klucz.
Ty, człowieku.
No, no, no.
Musimy zajść, chyba mi się zdaje, do tej kopalni.
Tak, myślisz, że tam może być coś?
Myślę, że tam może być coś. No nie bez powodu oni też tam przyszli, nie?
Okej.
Tam musi być coś interesującego, może coś pominęli.
Okay. A, o, o, tutaj ona chyba jest? Czy gdzie? Gdzie jest to wejście?
A tak, tak, sam, tak tutaj, przecież sam ją zakrywałem, zapomniałem.
Tak, tak, tak. <laughs> Ty, dobra, czekaj, ja to zrobię.
Dobra, nie guzik.
Albo, nie, w sumie mogę stworzyć guzik chyba. Tak.
A, to ja mam.
A, elegancko, dobra. I patrz, portal do Netheru? Jo, idziemy do Netheru?
Jo, to jest portal!
Dobra, wchodzę.
Dobra.
<laughs> Okej, widzowie, dobra, idziemy do Netheru. Ej, ej, mocno, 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 mocno. Ty, pigmeny, patrz jak to wygląda.
Ty. Ej, bo my nie mamy nic złotego na sobie.
No i co?
No i co my zrobimy?
Ale to one atakują, jak nie masz złota?
No, no tak, tak, zdarza się, że atakują.
O cholera. Ej, jakby netheraku nazbierać, żeby na pochodnie jakieś było do naszych obrzędów. No widzowie, kurczę, to może być.
Ej, tak.
Ej, stary, ale nikogo tu nie było, jesteśmy chyba pierwsi. To zbudował ten.
Nie, wiesz co, wiesz co?
No, no.
Krót tu chyba był.
Okej. Glowstone, ja pierdzielę, ile tematu.
Ej, dobra, ja bym się już zawijał stąd. Nie możemy tu tyle stać.
No, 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 może być lipa, może być lipa. Dawaj, wracamy. Cholera, widzowie, mocny portal odkryliśmy. To co, w dół, dawaj!
Ej, uważaj, tam nie ma wody!
Okej. Okej, widzowie, dobra.
Eee, kurde!
Aha!
Dobra.
Wow! Prawie spadłem.
<laughs> Ja też, chłopie, się zlękłem.
Ej, Dawid, a coś z magazynu zabraliście z magazynu naszego?
A gdzie był nasz magazyn?
Patrz, bo ty o tym nie wiedziałeś. Widzowie, i wy też pewnie o tym nie wiedzieliście, bo tutaj był magiczny magazyn naszej sekty, który został ukryty dokładnie w tym miejscu?
Już idę, już idę, już idę.
Cholera. Ktoś go odkrył? Dobra, widzowie, musimy pozabierać stąd trochę rzeczy. Ej, ja sprawdzam strasznie dużo materiałów w ogóle budowlanych. Cholera, no, dużo kobla, jakiś koper.
Dobra, to tyle.
Ta, pierdzielimy. Dawaj, pójdziemy na farmę, może pożarcia trochę nazbieramy. Zbieramy te tory, myślisz?
Myślę, że można na szybkości, no.
A pokazywałem ci, co ja mam przy sobie?
A co?
Ty, skąd ty to masz?
Diaks, diaks miecz, no tak.
Chłopie, ja mam łopatę.
Mocne, mocne gówno.
<laughs> I, a, właśnie, pa, mam pieprzniczkę dla ciebie.
No, no. Co to? Spyglass? A.
No, no tak, no tak. No.
A skąd go masz? Zarąbisty.
A zrobiłem.
Zarąbisty. Patrzcie to, widzowie, będę mógł dzięki temu jak na Optifine prawie sprawdzać, czy nic tutaj nie idzie w naszą stronę. Dobra, ej, zbieramy tory. Gdzie je będziemy chcieli dać?
Tak, tak, tak.
Damy je, przekażemy je Krudowi może. Okej, widzowie, dobra. Będziemy musieli przekazać tory Krudowi, tak jak powiedziałem. No i znaleźć zaraz ten legendarny przedmiot, który, moi drodzy, znajduje się w kopalni, bo będziemy dzisiaj musieli do niej pójść znowu, tak jak schodziliśmy ostatnio z Kaluchem i Ospanno.
No słuchaj mnie, stary, bo gdzieś tutaj, na tej skarpie, znalazłem jakiegoś ziuta. I on za przedmioty z netheru sprzedawał chłopie jakieś rzeczy.
Okej. Okej. Czy mówisz, że możemy rozpocząć biznes?
I gdzieś go tutaj zakopałem. Tak, tak, <laughs> gdzieś go zakopałem. Nie wiem gdzie.
Zakopałeś typa, co handluje? Okej, no dobra.
No i chyba tu? Nie wiem, kurde, ale odwaliłem.
O cholera, stary, ej, ale to jak mamy go teraz znaleźć?
On wydawał odgłosy.
Tak?
Jak, powiem tak, jak nie wydają już odgłosów, to, to, to nie żyje.
<laughs> A ile temu go zakopałeś tam?
Eee, pięć minut.
Chłopie, ej, w ogóle, czekaj, stary, zatrzymaj się, poczekaj, nie, nie, mogę ci, stary, zajrzeć do plecaka.
Co ty gadasz?
No poważnie, masz, nie masz nic w plecaku, co nie?
Ej, no tak, ale to dobrze w sumie, ty.
No.
To nie chowaj tam nic, bo się wyjmą po jakimś zebraniu rzeczy.
Tak, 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 tak. Tak, ja stary nie, ja mam na sobie tylko seta. Widzowie, właśnie, itemy, które mam przy sobie. To jest y, książka do mojego miecza. Tu są wszystkie jakieś takie sety, które ja potrzebuję mieć. No i wiecie, jeszcze diamentowy miecz.
No i zgubiłem go, stary, zgubiłem go, zgubiłem.
To chyba, to chyba co? Trudno. Ja pójdę zobaczyć jeszcze tą moją drugą ukrytą skrzynię, bo tam był małach i ja to nie sprawdziłem. Ale moi drodzy, zakopałem jeszcze drugą. Ja mam ich w ogóle milion pozakopywanych, ale Dawidzie, tam są ważne rzeczy.
A tutaj?
Tak, ma, mam i uwaga, to jest podpucha. Prawdziwa jest.
<laughs> O kurde, ty masz tu.
No, <laughs> widzowie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Mam tutaj złoto. Stary, mam złoto jak coś. W pewnym momencie chcieliśmy zobaczyć, na jakim etapie jest budowa Alcatraz, więc wybraliśmy się tam po raz pierwszy. A tam spotkaliśmy kilka naszych kolegów serwerowych.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Myślisz, że tam można wchodzić?
Nie widzę tu tabliczki, która tego zabraniałaby.
Na bombę!
W sumie racja.
Ta...
Hej, Anonymous, dziadzie,
Byliście tam już?
Dobry.
Gandalf, czy można tam wchodzić?
Ja jestem Gandalf, przybywam z daleka. Eee, nie wiem, chyba jeszcze jest w trakcie budowy.
Ale ty wszystko wiesz, Gandalf.
O cholera, ej, Dawidzie, zauważyłem tam ospanego na minimapie, zauważyłem tam ospanego na minimapie.
I hup.
Idziemy, idziemy się zapytać o coś niego? Dawaj.
Chodźcie, chodźcie.
Dobra, dobra, dobra.
Można?
Nie wiem.
<laughs> Dobra, widzowie, w razie czego pójdziemy w
Ja ryzykuję.
Trzeba, trzeba zaryzykować.
pięciu siedzieć.
Kurde, jak tu płasko.
Obiekt jest w trakcie budowy, przeczytałem. Dobra, widzowie, bugujemy trochę kontrola na kucku.
Weź chłopie, bo ci klawisze trwałe wywali.
<laughs> Patrzcie, ile tu jest rzeczy.
Ty! Dzik wychodź stąd, zobacz co tu pisze.
Co wy tu robicie?
No, sprawdzamy obiekt.
Nic.
Zwiedzamy.
A nie widać było, że jest zakaz wstępu?
Nie.
No.
Chcieliśmy
Nie, gdzie?
Nie widać, nie widać.
zapytać, chcieliśmy zapytać.
Zapytać? No to już zapytaliście.
Zapytać.
Won!
Fajny dzień dzisiaj, do widzenia.
Ta, ta.
Super dzień jest, zgadza się, ale bez was, już!
Miłego dnia.
A żeś chłopie odwalił kaszany.
Ta, ta, ale chłopie, cała skrzynia tematu, cała skrzynia. No, fundusze przeznaczone na ten projekt są porąbane.
A to dopiero początek, ty.
Stary, musimy przynieść coś ze sobą, co będzie relikwią całej naszej sekty. To będzie coś, co będziemy musieli strzec. Chodź, zrobię ci kilo wpierw. Mam już żarcie. Mam dużo patyków, stary, i dużo w ogóle wszystkiego.
Więc zarąbiście. Mam dla ciebie właśnie kilof. Masz jakąś zbroję, stary, bo tam może być niebezpiecznie.
Yy, mamy, mama, mama w naszej krypcie, w naszej krypcie mam.
Okej, dobra, dobra, trudno, trudno, chodź, pójdziemy na Janka. E, tu są siekiery, które ja kiedyś porobiłem, ale one nam nie są potrzebne. Dawaj, padamy. Okej, okej, widzowie, po prostu teraz będziemy musieli szukać diamentów, bo za nie jest działka. Pamiętasz, stary, o diamentach, że za nie jest działka?
Tak, ale ich trzeba chyba dwieście, dwieście.
Tak, tak, dlatego się na tym nie skupimy. Skupimy się trochę na czym innym. Zo tutaj, z tego co pamiętam, my żeśmy jakoś przechodzili tędy. Poczekaj, jakieś bloki wezmę. Pierwsze, co bierzemy jako relikwie, głowy zombie, stary.
O stary, ja zbierałem głowy jakichś szkieletów umarłych z grobów, nie?
I właśnie tutaj też pójdziemy, bo odkryłem, stary, że tutaj jest wysyp kontrabandy. Wysyp. Tylko ja już się przebiorę, wiesz? Ja już się przebiorę w zbroję.
Moment!
No.
Zbieram świeczki, czekaj.
Stary, tu były pierwsze nasze bomby, które znaleźliśmy. Więc wiesz, bombę też można łatwo skrafcić.
Jo, stary, czekaj.
Jesteś?
O, tu jesteś, dobra.
Mhm. Mobów się zaczyna dużo robić. Musimy iść, stary, w tą stronę. Tutaj są te katakumby, co nie?
No.
I one są dosyć, dosyć cholernie niebezpieczne, ale pozwól, że jeszcze skraftuję pochodnie.
Wow.
Ta, mam trzydzieści dwie. Jakoś się tutaj schodziło, stary, w dół. Był taki piękny kanion. O, tam. Tylko musisz szybko! Szybko dawaj!
O kurde, dobra.
Może być nieciekawie tutaj, widzowie. Tak, tak, stary, to jest gdzieś tutaj. Cholera. O, o, to tu, to tu, to tu, to tu, to tu. Tak, tak, tak. Możesz sprawdzić te skrzynie, czy tam jest coś wartościowego.
Zamurowałem! Zamurowałem.
Dobra, zarąbisz się, zarąbisz się.
Zamurowałem.
Sprawdzaj w skrzyniach, czy masz coś. A, a ja tutaj...
Ja tu byłem, ja tu byłem, nic tu nie ma.
Byłeś tu?
<laughs>
To jeszcze ci... O, a tu jest skrzynia. Wow, chłopie, złote jabłko znalazłem.
What the fuck? Tu mnie nie było.
Zarąbiście, dobra. Ej, musimy to przeczepać całe. Są chłopie jakieś groby, zobacz.
O, to ja te groby rozkradałem.
Aha, yo. Dobra, ej, ale tu jest jeszcze jakieś miejsce, ja pamiętam, my żeśmy tu szli. Kopmy się w dół, stary. Tak jest najlepiej. Kopmy się w dół.
Ej, ej, na mapie coś widać, zobacz.
No. Co?
Na south, na south jest jakiś, widzisz?
Gdzie? To prowadź, prowadź.
Dawaj, idziemy.
Dobra, okej, widzowie, zaufam Dawidowi, niech mnie prowadzi. Ja będę ci rozświetlał. Stary, ja też słyszałem i widzowie, bo powiem to tobie, Dawid, i widzom, że tutaj podobno jest gdzieś ukryty dungeon, jeszcze mocniejszy od tego. Myślę, że nasze państwo podziemne musiałoby to znaleźć jako pierwsze. Plus dodatkowo myślę, że możemy rozkopać tunele wokół całego Los Santos, które by prowadziły do różnych miejsc. Takie, wiesz, prawdziwe państwo podziemne, z prawdziwego zdarzenia. O, to jest ten, żelazo.
Tak, tak, no słuchaj, to co robimy, to, to co robimy to jest dopiero początek.
Wow.
Jeszcze przecież będzie ta kondygnacja do więzienia, a potem jakieś inne poprowadzimy, jak będziemy mieli działki.
Tak, tak, tak. Widzowie, trzeba tunele. O.
Yo, ej, no i chyba trafiłem.
O, i stary, jesteśmy dokładnie w tym miejscu, gdzie chciałem trafić.
Jo.
I, i teraz uważaj, bo tu się zaczyna prawdziwe Kongo, ale my nie o tym, bo stary, tutaj mnie jeszcze nie było. W tym miejscu, sprawdźmy. I tak, stary, dokładnie są cztery skrzynie i patrz jakie banery. Ja pierdzielę, bierzemy je ze sobą, bierzemy.
Wow! Wengeful! Nie wiem kto to był, ale...
Stary, zarąbiste są, bierz po jednym. O cholera, mm, enchanted, magnetyczna książka. Ja pierdzielę.
Stary, ja mam całe kół w świeczkach.
Kreda. <laughs>
Jak typowa tiktokerka.
Jesteś alternatywką od dzisiaj. Ja biorę, stary, w ogóle te music diski, one się mogą przydać na coś, ale tutaj...
Tak.
Eee, diamentowa zbroja na konia!
What the fuck?
Z tej skrzynki, stary, co otwierałeś, bo one są chyba przydzielane dla każdego z, z wiesz, inne.
Tak, tak jest właśnie.
No, ej, zarąbiście zbroję.
Ja mam schematika na noże rzucane.
Co?
I siodło, siodło mam.
Dobra, zarąbiście, to będziemy mogli osiodłać jakąś zwierzynę, ale stary, patrz, ej, tam jest druga kondygnacja tego. Chodź, musimy tam pójść.
Moment, moment.
To ja już tam... Oj, zombiak pierwszy widzę. Zajmę się nim. Patrzcie, widzowie, to teraz wjeżdżam ja. Wow! Pierdzielony! Mam właśnie zaklęte podpalanie na mieczu, więc to będzie o tyle łatwiej. Butelki z expem mi poleciały. Okej, widzowie, tu jest gdzieś mob spawner.
Idę.
Dobra, uważaj, stary, bo jest tutaj ich trochę. Mob spawnera mam chyba, nieoczyszczonego przez nas. Tak, definitywnie. Oj, uważaj na nich.
Ej, uważaj, bo to ten challenger.
Pierdzieleni są mocni. Tak, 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 tak. Patrz, tak, definitywnie. O, cholera!
O, shit.
Uważaj.
Ej, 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 ej. Cofaj, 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 cofaj.
Uważaj. Cofam, cofam, cofam. Ja biję go, biję go, biję go w miarę. Nie, nie, nie. I dawaj go po nogach, po nogach go ładujemy.
Dobra. Ta, nóżki, nóżki.
Ej, on, on gdzieś, on nas stary obchodzi, on nas obchodzi. Tak, obchodzą nas.
A mnie, mnie obchodzi.
Czekaj, walę. O, gdzie? Z drugiej strony też?
Ej, ej, ej.
Chodź, Dawid, do mnie, ja ich biorę na siebie.
Nie, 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 wracaj, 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 wracaj.
Dobra, ja walczę tu.
Uciekaj, uciekaj, za tobą jestem.
Dobra, dobra, dasz radę?
Chodź, za mną.
Pomogę? Chodź, musimy, stary, tam wejść.
Tu, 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 chodź, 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 chodź.
Tak?
Nie mam z czego bić, nie mam z czego bić, do mnie, do mnie.
Poczekaj, jeszcze dobiję jednego.
Dasz radę?
O, czekaj, czekaj, poczekaj. Tak, no pewnie, rozwaliłem dwóch.
O.
Ja mam zaklęty złoty miecz, Dawidzie. Weź ode mnie, weź ode mnie bloki, weź ode mnie bloki.
Ty, poczekaj.
Masz, weź ode mnie te rzeczy.
I...
O cholera, on ma fajerwerkę zaklętą.
Cholera, nie mam co wyrzucić.
O ja pierdzielę. Pier... Stary, fajerwerki mam.
Co ty gadasz?
Tak, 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 tak. Potrzebuję ciebie zaraz tutaj. Ciacham, stary, nie pierdzielę się w tańcu. Dobra, wpierw sprawdźmy tutaj, co?
Dobra, dobra. Tak, wpierw trzeba sprawdzić tego spawnera.
Tam, stary, te skrzynie, to one tak dużo dają.
Ale...
O chłopie, o chłopie, o chłopie.
Jakiś grobowiec.
Patrz, jakie świeczki.
Ej, tu musi być ten skarb jakiś.
Patrz, jakie świeczki, stary, to jest to legendarne miejsce. To jest chyba to. Widzowie, chyba mamy coś porąbanego.
Ty.
Ej, stary, ale jeżeli tu są te świeczki i tu jest to wszystko, to gdzieś zaraz powinien być tu ukryty mob, który jest mega mocny. Chodź, może w drugą stronę pójdziemy. Ja w tych skrzyniach nic nie znalazłem ciekawego.
Ja to samo, ja to samo.
Słabo wylosowało. Dobra, pójdziemy teraz do tego drugiego spawnera. Tutaj, patrz, wejdziemy tak, hop. Ja sobie z nimi poradzę, z dwoma jeszcze okej.
Ja mam lipę, ale wziąłem siekierę teraz. Ej, co to było?
Ty co tutaj robisz?
Co ty tu robisz?
Kim ty jesteś?
Jestem duchem.
Co, co, co?
Jak to duchem?
Tego wszystkiego. Co wy tu robicie?
Ej, stary, coś się zjechało.
Ja nie wiem, ja mam ciary, chłopie, <laughs> nie wiem.
Ej, dobra. Ej, no nie pierdziel, że jesteś duchem.
Czy, czy jesteś czy jesteś orędownikiem tego grobowca, w którym byliśmy?
Co wy tu robicie?
Yy, zgubiliśmy się.
Tak, definitywnie.
Oddajcie wszystko, co macie. Albo tym kluczem zamknę drzwi, w których będziecie na amen.
Dobra, słuchaj, wyglądasz mi zbyt... Poza tym, czy mógłbym przez ducha przejść?
Właśnie, właśnie.
Przez ducha prze... Oczywiście.
To rzuć na nią jakąś klątwę.
No.
Sobie, ale nie wiem, kto to jest, który troluje nas. O, co z tą klątwą?
I co?
Sialalala.
Dobra, jaki masz przydział? I co ty robisz w kopalni?
I ona śpiewa Cialisa.
Cialisa?
No, sialalala nuciła.
<laughs> To niezły duch. Skąd, co ty tu robisz? Kim jesteś w ogóle? Jesteś z naszej kolonii czy z innej?
Ja tu nie mieszkam.
Ty tu mieszkasz?
Czasami podkradam z wioski.
No, papierosa zabrała królowi ma papierosa za uchem.
Tak, tak? O cholera, ty! Ty, ale no to, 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 to nie, nie jesteś jakby wioskowa, tak?
No nie.
Okej, okej, Dawid. Myślę, że możemy cię zostawić z melonem, trzema melonami, yy, trzema deskami i jedną pochodnią i to tyle.
Czyli... Tak, proszę.
Ale skoro nie jesteś też z wioski, to znaczy, że możemy cię okraść i zabrać cały twój ekwipunek.
Więc znaj naszą łaskę i zostaw nas w spokoju.
Tak. Tak, nie rzucaj na nas klątw.
Cześć, cześć.
Chodź, Dawid, chodź, chodź, chodź.
Pieprzamy stąd, chłopie.
Ta, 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 definitywnie.
Tu na shifcie, na shifcie.
I to jest to miejsce, które chciałem ci pokazać zaraz.
Ej, tam jest kontynuacja, zobacz.
No, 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 musimy tam iść. Dawaj. Stary, kto to był? Kim ona była? Ona idzie za, ona, ona idzie za nami, widzę na minimapie.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Czego chcesz od nas? Widzowie, kim jest ta baba?
Babo.
Masz przydział w wiosce czy nie?
Nie.
Cholera. Wiesz, kto to Ospaniusz i król Kalucz?
Ej!
Nie.
O cholera.
Ona zwołuje te moby.
Daj mi go, daj mi go. Zrób też coś, kobieto jaskiniowa.
Nie, to są moje ziomki.
Dobra, Dawid, musimy wy wyczuć, skąd one idą. Ja, ja je dam radę, myślę, składać na spokojnie. To znajdź mi spawner, bo tam mogą być, stary, zarąbiste rzeczy. Ale jak mi zawalił... O cholera, za pół H P.
Dobra, następny idzie.
Okej, widzowie, niech te moby ją zabiją, niech te moby ją zabiją.
Dobra, powiedz Radziu dwa, Radziowi dwa, żeby stąd spieprzył i nas nie atakował.
A wy macie ten, tamten no, przydział w wiosce?
Kto ma przydział w wiosce?
E, my nie stąd.
My nie stąd.
Wy nie stąd. A co wy tu robicie?
No zgubiliśmy się, mówiłem.
No.
Mhm.
A, cześć, siemano.
Idziemy, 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 idziemy.
Cholera, widzowie, jakaś laska nas goni tutaj. Dawaj, Dawid, w tą, dawaj, Dawid, w tą. Jak pójdzie jeszcze chwilę za nami, walę ją z tego diaksowego miecza. Patrz, ona ma tu... Oho.
To, to jej? Dobra, nie wiem co tu jest. Ej, no co ona tu robi?
Odejdź!
Idź stąd.
Odejdź! Odejdź, cholero! Chodź, Dawid, chodź, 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 chodź. Cholera, tu nie ma wyjścia. Odejdź! Zamorduję cię! Zamorduję cię!
Zostaw nas. Dobra, przestraszyła się chyba. Ty, ale to jesteśmy w dupie. Znaczy ślepym zaułku znaczy.
Trochę tak. Albo w ślepej dupie.
To też.
Stary, ona jest jakaś dziwna. Dobra, widzowie, musimy spierdzielać stąd jakoś.
Ej, bo mam ciary, idź stąd, no!
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Zablokowałem ją.
Stary, czy to jest ten legendarny mob, którą mieliśmy utłuc? Chyba nie.
Ej, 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 może!
Chodź, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Ona sama tu nie przeżyje.
No nie no, przyszła, no kurde, idź stąd!
O, złote jabłko! Złote siekiera!
Ej, no ja pierdzielę, idź stąd!
Ja pierdzielę, kobieto, daj nam spokój! Dobra, pytania, masz na nie odpowiedzieć prawda, fałsz, albo po prostu dajemy sobie z tobą spokój. Jesteś z wioski? Co tu robisz w takim razie? Czy jak powiem twój nick w wiosce, to nikt cię nie będzie znał, tak?
Mieszkam. Nie.
Dobra, to musimy się dogadać.
Albo znają mnie.
No to jak cię znają albo nie znają?
Jestem legendą.
Nie wydajesz mi się, skoro my ciebie nie znamy.
Uważaj, uważaj!
O cholera.
Czemu jej nie biją, chłopie? Tylko nas biją.
Dobra, słuchaj, daj nam spokój. Patrz, jaką ma potkę!
I co ona żłopie?
W Speed trzy wydudała.
Hej!
Skąd ty to miałaś?
Ty, co ona robi?
O cholera, widzowie, więcej skrzynek.
Ej, chłopie.
Protection.
Ej, co to jest? Co to jest, chłopie?
O chłopie!
Co to jest?
O, mam go, mam go, mam go! Biją ją też! Dobra, ej, jest, jest niekolorowo, jest niekolorowo. Muruj to, muruj to, wiedźmo!
Chodź do mnie! Do mnie, do mnie!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Skrzynia, tu są ważne rzeczy. O cholera, widzowie, ja muszę to zabrać. Protection trzy, Immunity Flame, set. Dawid, chodź, wyrzucę ci rzeczy, wyrzucę ci rzeczy.
Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, musisz tu przyjść.
Chodź, poczekaj, poczekaj, podpalił mnie.
Chodź, zablokuję.
Chodź, chodź. Nie, nie, nie blokuj tu, tu, chodź, chodź tutaj, tutaj, chodź.
Chodź za... Stary jest lipa.
Chodź, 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 chodź. Łap, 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 szybko, tu, zakładaj.
Ej, od góry mogą przyjść. Dziura w suficie.
Dobra, od teraz, jak ty się nazywasz, Xerox, jesteś z nami. Z nami na ekspedycji. Stary, jesteśmy otoczeni, oni są może od góry, co?
Moment, chodź.
Sprawdzamy górę?
Chodź, tak trzeba.
Dobra, poczekaj, buduję się. O chłopie.
Ale ich jest pełno, słyszysz to?
Ich jest stary w cholerę. Ja pierdzielę.
Ulatniamy się, ulatniamy się stąd.
Ta, ej, definitywnie musimy stąd wydupcać. Idziemy na cholera. Dobra, przyprowadzimy cię do wioski, okej? Ale musisz działać według kodeksu wioski, więc jak z bomby wyjdziemy na powierzchnię, ściągniesz tą zbroję, a my nie wydamy cię za posiadanie jej, tak samo ty nas nie wydasz za to, że posiadaliśmy te przedmioty. Dobra?
Ej!
Aha.
Siło nieczysta, Zabrałaś mi rzeczy z plecaka. Oddawaj rzeczy z plecaka.
Oddaj mu rzeczy.
Pa, no zabrała wszystko, wszystko.
Opierdzieliłaś go? Okej, masz teraz dwa wyjścia.
Szujo.
Albo wracasz z nami, wracasz z nami i nic totalnie nie wiesz i będziesz mieszkańcem wioski, który tylko wiedział o tej sytuacji i nie o tym wszystkim, co mieliśmy ze sobą. Co ty na to?
Okej.
Jeżeli rozpierdzielisz się na nas, z Dawidem sami wymierzymy sprawiedliwość. Ściągajcie wszystko z siebie, zaraz idziemy do wiochy. Chyba mamy to, co mieliśmy znaleźć w tej jaskini, Dawid.
Co mi się znalazł?
Chyba. Dobra, daj sobie spokój, babo, czy tam, ja nie wiem.
Teraz jak tam wrócić, co?
Czekaj, to gdzieś tu.
Tu on, ona nas zaprowadzi, chodź. Dobra, widzowie, niech ona nas prowadzi. Uuu, dużo osób, stary. Poczekaj. Muszę ściągnąć.
Moment. Nie, zebra...
Też... Z... O cholera.
Ej, trzeba...
Mhm.
Ej, ci chciał to schować, szybko, szybko.
O cholera, widzowie, tak.
Jeśli ktoś do nas biegnie, ktoś do nas biegnie, jeśli ktoś do nas biegnie.
Okej, widzowie, dobra, zakopałem to wszystko. Ja pierdzielę, widzowie, dobra, zakopałem to. Co?
Dziś było zebranie.
Okej, okej, dobra, idę, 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 idę. Mam wszystko, chodźcie, chodźcie, chodź, chodź ty z nami też.
Ja się boję. Nie zabiją mnie?
Co z zebraniem, co z zebraniem?
No, no właśnie, kiedy to zebranie?
No właśnie nie wiem, ktoś kliknął, jak wszedłem dopiero.
Dobra. A znacie tą kobietę?
Okej.
Czy ktoś zna tą kobietę?
No właśnie imigrant!
No nie.
Znaleźliśmy, poczekajcie, poczekajcie. Ej, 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 wracaj!
Ale ja dostałem specjalne zadanie.
Wracaj tu!
Łamię konstytucję!
Zatrzymaj się!
Stój!
Konstytucję łamię!
Żelazna zbroja!
Cholera, widzowie. Widzicie?
Zatrzymaj się!
Patrzcie, patrzcie, w co ją wciągnęliśmy. Chodź, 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 chodź. Trzeba zgłosić to starej władzy. To, co się stało.
Ej, właśnie, no, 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 zgłośmy to.
Mamy to, co chcieliśmy. Mamy nielegalnego imigranta przede wszystkim.
Tak.
To jest mocne. Więc do następnego, moi drodzy. I ja byłem dzisiaj ja i Dawid. Dziękuję ci, Dawidzie, za pomoc.
Siema!
I mamy przede wszystkim, co mamy? Chłopie, zaklęte. O, nie pokazałem ci tego.
Oj tak.
Naszą insygnię, nasz relikt. Dziękuję bardzo.
Ja tobie również.
Dziękuję i hej.